Siemanko. Sobota, pogoda, nie będę mówił jaka, bardzo niefajna. Godzinne wyjście przed świętami. Dzisiaj gościnnie Xtera, Deusik, ta nieszczęsna Nokta. Mam nadzieję, że coś wyjdzie, będę się włączał w trakcie. Nara. Słuchajcie, pierwszy sygnał. Jesteśmy w tym miejscu, gdzie kumpel znalazł ostatnio, jak sam był, srebrną monetę. Dwa, no jest liczba groszy. Zobaczmy. Wykopmy to razem. Ale dziwne. Wszędzie bije. Czyli będzie raczej coś boskiego i dużego. No chyba nie. Chyba mnie wszędzie bije. Ja muszę to wykopać. Bo albo coś tu jest dużego, albo jest taka ziemia. Okej. Takie dziadostwo. Włączę się, bo fajny, krótki sygnał. I płytki. Zobaczmy. Jeszcze w dziurze. Pierścionek. Dziadostwo. Siema, słuchajcie, jest porażka. Wczoraj była impreza firmowa. No nie dość, że jestem słaby, to jeszcze praktycznie zero sygnałów. Teraz się udało. Pierwsza chyba, nikt jeszcze oprócz mnie nic nie ma. Na pewno będzie cesarstwo. Jeden feniżek. Widzę po kolorze już zielony. Albo Weimar. Albo jeszcze coś innego, dobra.
1 cent 1955. Jakaś Belgia albo coś innego. No ale przynajmniej nie będzie bez monetki. Niedaleko tamtej monetki dość ciekawy sygnał. Raczej nic to nie będzie, ale mało materiału mam, że pomyślałem, że nagram cokolwiek. Ale jest paskudna pogoda i paskudnie się czuję dzisiaj, masakra. No, tak jak myślałem. Tak to dzisiaj wygląda. Ale jeszcze chwilę i spadamy, bo chłopaki mają czas do pierwszej, to już w pół do chyba, czy nawet później. To będzie na pewno ostatni ten, bo tu już jest auto. Praktycznie przy samym wyjściu z łąki. Dzisiaj nie był mój dzień, oprócz tej monetki same śmieci, ale czuję się tragicznie. Ale przynajmniej się nauczyłem, że na kacu nie ma co za bardzo. O. Rzadko spotykana rzecz, a ładnie biła. Tak zwany polmos. A po niemiecku to będzie Polmose. Oj, nara. Siemanko, trochę mnie nie było, ale wiecie jak to święta, odwiedziny z Polski. Byliśmy tam dwa razy, ale na kacu ani mi się nie chciało kamery wyciągać. Jestem całkiem na innym. Tu takie stare drzewa, już mi się to podoba. Tu bardzo blisko cmentarz. Nie wiem jak stary. Mam pozwolenie tu i naprzeciwko na łąkę. Zamelduję się, jak coś będzie. Trzymajcie się. Ale jest kombo, bo tu są tory. Ale pierwszy jakiś ciekawszy sygnał. Ale są straszne zakłócenia. Muszę jakiś inny program wyszukać. Co to będzie? Co to będzie? No, chyba coś po wierzchu, nie bardzo. Będzie jakiś kawałek blaszki aluminiowej, coś czuję. Oj to. No to było całkiem na wierzchu. Niepotrzebnie dziurę kopałem. Ja to się znam, co? Kawałek blaszki ameliniowej. Słuchajcie, jeden z niewielu dość znośnych sygnałów na tej łące. Dziadowsko się chodzi. Nie na swoim programie, na takim całkiem inne dźwięki. Ale tylko na tym idzie chodzić, bo ten mój to ma zwariować po prostu. Pójdę jeszcze raz do góry, raz na dół.
I zmieniam miejscówkę, bo to się mija z celem. A zaraz będzie ciemno. Oj. No i o. Udało się wykopać kawałek blaszki. Szkoda. Słuchajcie, jest taka kakofonia, że ciężko w ogóle cokolwiek namierzyć. Przez te tory, one są tak strasznie wysoko. I obojętnie co ustawię za program, jaką czułość, praktycznie nie da się kopać, nie? Jeszcze ze 2-3 sygnały, bo coś tam wykopałem, ale tylko wielkie jakieś żelastwa. Jeszcze ze 2-3 sygnały i pojadę chyba w jakąś inną miejscówę, bo zapowiadało się fajnie, nawet też fajnie wygląda, ale no nie idzie tu nic sensownego zrobić. A chodzić, żeby chodzić, to nie o to chodzi, nie? Jak słyszysz wszystko, tylko nie sygnały. O właśnie. O nie, to może być coś fajnego. Tadam. Macie na żywo łyżkę. Stara miedziana, cieniutka. A czyli może pójdę. Czekajcie, schowam. Tam są takie jabłonki stare, tam pójdę poszukać. Do następnego. Wiem, że mówię to cały czas, ale ten może być naprawdę fajny. Ogólnie fajna miejscówka, tylko mówię, żeby nie te tory. Chyba, że wy macie jakiś pomysł, jak ustawić wykrywacz w takim miejscu, gdzie naprawdę jest blisko torowisko i jednak nic ciekawego. Chyba trzeba zawijać porty stąd na inne miejsce. Mam jeszcze jedno w zanadrzu. Nie byłem też jeszcze nigdy. W środku wioski trochę, także też może być ciekawie. Chyba tam się właśnie zaraz wybiorę. Do usłyszenia. Myślałem, że przejdę przez ulicę. Też jest taka fajna łąka. Nie do końca jestem pewien, czy na nią też mam pozwolenie. Ale to odważny świat należy. O! Patrzcie, jaki szrom. Ogólnie to w nocy mamy nawet -5. W dzień nie więcej jak 1-2 stopnie. Ale jak się słońce oprze, to nie wygląda to tak źle.
Nienawidzę, nie umieć wykopać. Dobra. Mamy tu kawałeczek jakiejś blaszki, także fajnie się zapowiadało. Ale się, wiecie co. Narka. Drugi kawałek łąki. Ale coś czuję, że nie pochodzę, bo to jest w środku samej wioski. Jestem tu 20 sekund, jak się ubierałem, już 15 osób wyszło z domu i patrzało, co robię. Także zobaczymy, na pewno będą mnie zagadywać, ale przynajmniej wykrywacz jest stabilny do za chwilę. Nie musiałem daleko iść, zrobiłem dwa kroki. Pierwszy sygnał i od razu fajny taki. Pewnie nie będzie nic, ale w porównaniu z tamtym programem, co chodziłem, to przynajmniej wiem, że opłaca się kamerę włączać, bo tam to był po prostu jakiś dramat. Co to będzie, co to będzie? Będzie to takie dziadostwo. No ale nic, jest nadzieja, że coś tu wyjdzie, jak ludzie mnie nie zagadają na śmierć. Taki dramat, że na jedno przeciągnięcie wykrywaczem same sygnały, same śmieci, tu jest typowe śmietnisko. No i chyba jeden z lepszych sygnałów tutaj, takich normalnych. Też to na pewno nic nie będzie, ale kończymy tą nierówną walkę, bo już się robi bardzo zimno. A poza tym, tak jak mówiłem, jestem atrakcją dla całej wioski. Chodzę, ludzie nagle zaczęli wychodzić z psami na spacer. O, właśnie. Takie to mamy. Masakra. Śmietnik jak nic. Idę do auta. Nie wiem, zobaczę, czy podjadę na tą trzecią jeszcze miejscówkę, czy już dzisiaj dam sobie spokój, ale chyba odpuszczę. Trzeci raz się z wami dzisiaj witam. Jednak ciekawość wygrała. Trzecia miejscówka, szybki rekonesans. Daj Boże, żeby była choć jedna monetka, bo na razie to tylko ta łyżka. Trzymajcie kciuki. Słuchajcie, dość ciekawy sygnał i wam powiem, że jak na razie tam się najbardziej podoba. Wykrywacz jest trochę mniej stabilny jak na tej drugiej, ale o wiele stabilniejszy niż na tej pierwszej.
No i przeszedłem kawałek, jeden śmieć, ale nie ma takich sygnałów jak tam. Że na jednym przeciągnięciu z 8 sygnałów i same wielkie. W ogóle się nie opłacało wbijać łopaty. A tu drugi raz takie dziadostwo. Zobaczymy, przejdę jeszcze kawałek. Jak nic nie wyjdzie, za 15 minut kończymy. Słuchajcie, normalnie wam dupy nie truję takimi znajdkami. Ale dzisiaj jest taka posłucha, że chyba plomba będzie ex aequo z... Wszystko od błota. Plomba dla mnie ex aequo pierwsze miejsce z łyżką także. Do udanych tego wypadu niestety nie można zaliczyć. No, następny znajdka, którą wam normalnie dupy nie truję. Ale dzisiaj to jedna z lepszych. Czyli jakaś stara łuska. Nawet nie idzie odczytać za bardzo jako. Łyżeczka numer 2, tym razem nie. Oj, nie cała. No ale nie ma nic ciekawego na niej. I tym akcentem kończymy, bo jestem 2 metry od auta, no chyba że jeszcze jakaś srebrna moneta pod samym autem. I wtedy by było oczywiście lepiej, nie? Jak blisko auta jestem? Słuchajcie ten sygnał. Na pewno będzie, jak to się mówi, kapsel. Bo bardzo blisko drogi jestem. Ale twardo. Kapsel albo jakieś inne dziadostwo. Ale drze papę. Chyba nie to, nie? Beka. Jednak nie kapsel. Coś okrągłego, no ale raczej dziadostwo. Dobra. Czas kończyć tą nierówną walkę, trzymajcie się. Oj, chyba mam coś najlepszego dzisiaj. Teraz, żeby wam udowodnić. Tu jest auto, nie? Może być to nic, ale jakieś takie stare wygląda. Coś tu na tym jest, ja to spróbuję doczyścić. Tu do góry coś wystaje, choćby korona. Zaraz, albo czekajcie. Może mi się uda o tak o. Środek podręczny. Zróbmy to, no. Zróbmy to razem.
Beka. <laughs> Tu coś wychodzi, nie? Ale jaja. Dlatego zawsze powtarzam, nie wolno się poddawać. Przy samym aucie. Jestem dosłownie metr od auta, nie? Jakaś wpinka. Jakieś coś. Pogięte strasznie. W sumie to już to chciałem do tego wrzucić, do torby. Ale zauważyłem tą koronę i tu jakiś napis. Czekajcie.